Cześć widzowie! W dzisiejszym filmie pogramy sobie na rapy.pl z moim kolegą i pobijemy się, pójdziemy na strefę eventową, żeby oczywiście nie tracić itemów. Oczywiście pamiętajcie, żeby zostawić subika i łapkę w górę. Z góry dzięki i przepraszam Was za te dźwięki, które będą za chwilę w drugiej części filmu, bo niestety Discord mi się trochę zepsuł. Jakbyście wiedzieli, jak go naprawić, to po prostu napiszcie w komentarzach. Bez dłuższego przedłużania zapraszam Was do filmu. Eventowa?
Co?
Przy eventowej jest Thanos jakiś, albo dobra.
Nie.
Idzie 43 na eventową. Chodź na środek, bo mnie goni Thanos. Aha, nie, bo ty jesteś piątka, nie? Aha, dobra. Nie, no jeszcze 33. 43 jest. Dobra, ja tu zginę. Trudno. Może zmieniam CH. Piątka. Co? Naprawdę? Ale oni pewnie mnie będą bili. Goni mnie Venom. Idę z nim na środek. Tak, Venom. Chodź na środek. Nie no, te Iron Many.
Wiem. Dalej ty mnie ten... Ty jesteś na tej jednej... Której ty wełnie? No chyba. Ej, to jest ten Alanek, co nagrywał z tym. To jakiś widz mu napisał, że on nie umie grać. Ej, ten Kepsonek, on ma cheaty. No bo widzę, jak on lata. Widzisz, jak on lata? Jaki on ma nick? A ja mu nic nie zadaję normalnie. No, raczej tak. Bo... Nie, właśnie nie. A słyszałeś o kopiowaniu itemów? Ja też nie wiem. Strasznie dziwne jest to kopiowanie. Ej, gdzie jesteś? Dobra, ja chyba też pójdę naprawić. Albo jeszcze... To zostańmy na tym CH5. Bo tu jest niby bo tu jest spokojnie, ale będziemy mogli się pobić. Ja miałem... No właśnie wiem, to jest najgłupsze. Ja miałem kolegę, co mu dawałem i to on mi reparował, bo ma ten rangę kumpel. Ej, mam tego, mam jakiegoś Nikodem coś.
Eventowa. Ucieka. Ja mu kilka setów, znaczy ja mu kilka tych dam i on już ucieka. Czekaj, bo ja nie mam cobwebów. Chyba złotko przyszło. Dobra, złotko jest na CH5. Eventowa. Bić to złotko? Bił gościa, ale... Nie no, poszedł. Chyba poszedł. Mam Hulka. Dobra, Aleksik, Soj. Chyba. Zapytam się go, czy chce soj. No to to jest ten. To jest ten. Ej, ten Aleksik, który jest teraz ze mną na wełnie kopie, to on ma z nami soja. Napisał, że ok. Hulk. Nie biłem się z nim. I ten idzie na drugą wełnę. Nie no, złotko go bije. Zabijmy to złotko. Przyszedł na wełnę. Ten Alex coś, to on ma VIPa. To go nie bij. Nie, soj. To poczekaj. Musimy tutaj zakobebować. Kurde, siłki nie mam i za chwilę by mi się set rozwalił. Ej, tu... Jest problem. Tylko, że ja mam jakiegoś tego, co dobre hity wali. No. A mi set będzie padał. Nie no. Nie no, dobra, ja już zginąłem, bo on mnie zabił. Strasznie dobre itemy miał.
Dobra. Dobra widzowie, to tyle w dzisiejszym filmie. Pobiliśmy się i myślę, że było fajnie. Pamiętajcie, żeby zostawić subika i łapkę w górę. Pa!